Fest dobry dzień wam wszystkim, z tej strony Festu i witam was w kolejnym filmie o Hytale. Dzisiaj zrobimy sobie przegląd postów na Twitterze, bo było ich całkiem sporo i wychodzą z każdym dniem, może nie każdym dniem, może z każdym tygodniem wychodzi nowy, kolejny post na Twitterze, który będziemy sobie potem, po tym filmie będziemy sobie dokładnie omawiać. W sensie, że każdy nowy post jaki będzie, to będziemy sobie go omawiać. Wiecie, o co chodzi. Od razu z góry chciałem przypomnieć, że istnieje nowy Discord, więc zapraszam was serdecznie na niego, bo tamten stary przestaje funkcjonować i będzie usunięty. A więc zaczynajmy. Na pierwszym poście, jaki będziemy przeglądać, mamy pokazane nowe stworzenie, które będzie znajdować się w Hytale. I są to flamingi. Wyglądają <laughs> trochę dziwnie, mają takie nieproporcjonalne dzioby, ale pewnie w grze będzie wyglądać to lepiej. To pewnie ta perspektywa tak wygląda, że one jakoś tak dziko. A może tak celowo. Coś mi mówi, że będą znajdować się na sawannie, czyli to jest chyba strefa numer 2. Kraina numer 2 to jest właśnie pustynia, ale jak się tutaj przybliży, to ewidentnie widać, że jest tutaj taka sawanna, jak na poście na Twitterze z flamingami. Kolejny post to przedstawienie budowli właśnie z krainy drugiej, jakie można spotkać i wspominałem też o tym, że każda kraina będzie miała swoje specyficzne bloki, z których będzie korzystać do budowania różnych struktur i prefabrykatów. Nie wiem, czy wiecie, co to jest, jeżeli nie, to zapraszam do starych filmów, mówiłem już o tym. <laughs> Kolejny post to tutaj widać, jak sobie podróżnik wraca z jakiejś przygody, jakiejś tutaj do swojego domu, może żeby zregenerować się, jakieś tutaj przepalić coś w piecu i tak dalej, wiecie, jak to w Minecrafcie się do bazy wraca. No i nic tutaj specyficznego nie ma, widać po prostu, jak ładnie, fajnie wyglądają budowle, jak te płytki dachowe, jak fajnie działają, jak to wygląda. Ale faktycznie widzę tutaj konia, a w tle widzę nawet krowy, więc spoko. Natomiast w kolejnym poście mamy Timona i Pumbę. Każdy chyba oglądał Króla Lwa, więc chyba wie, kim jest Timon i Pumba. Fajna bajka, polecam. <laughs> Ale chciałbym zauważyć, że tam w tle, jak idą po pustyni, jest coś niebieskiego na tej górze, jeżeli widzicie tam. Nie wiem, co to jest. Ciężko w ogóle się domyślić. Może to jest jakaś, nie wiem, jedna wielka ruda, może jakiś meteoryt. Kurde, nie wiadomo. Następnie mamy w kolejnym poście oczywiście jeden wielki mem, czyli Keanu Reeves, który jest podpisany Keanu Leaves, czyli z nawiązaniem do Quebeca. No ewidentnie wygląda tak, jak powinien. <laughs> Widzę, że nawet Quebeci nahypowane na Cyberpunka są, więc spoko. A jak mówiliśmy o Timonie i Pumbie, to oczywiście są i hieny, jak tutaj widzimy. Jedyne, co się pewnie możemy domyślać, że tak jak normalne hieny będą atakować, jak będziemy osłabieni i dopiero w grupie. W kolejnym poście mamy pokazane coś ważnego. Jest to ręka, która czaruje nad jakimś nie wiem, nad jakimś kociołem. Może to jest jakaś wiedźma. Jak ludzie pytali, co to tak naprawdę jest, ten potwór, który miesza, to twórcy Hytale powiedzieli, że jest to jeden z tych potworów, który będzie miał swój własny jumpscare. To są te potwory, które będą zaznaczone jako bardzo niebezpieczne i bardzo straszne. Będziemy na przykład, wiecie, bać się ich, że wyskoczą na nas, nie wiem, gdy na przykład będziemy przechadzać się przez jaskinie albo przez jakieś ciemne w ogóle lokacje straszne. Więc takich jumpscare'owych smaczków w Hytale pewnie też nie zabraknie. W kolejnym poście mamy tutaj podziękowania ze strony Hytale za 50 milionów wyświetleń pod ich trailerem. Wow, no 50 milionów naprawdę nieźle. W pół roku, może bardziej w 8 miesięcy. Naprawdę gratuluję. Nie wiem, pewnie i tak tego nie usłyszą, ale ja jestem naprawdę zadowolony z tego. I bardzo im gratuluję. Jest tutaj jeszcze kilka innych postów, ale ja już o nich mówiłem, kiedy opowiadałem o blogpostach, bo to są zapowiedzi do blogpostów. Więc kolejnym postem są tutaj feranie przedstawieni. Myślałem, że te stworzenia będą trochę mniejsze, ale faktycznie fajnie wyglądają. Te czaszki jako maski naprawdę fajne. I wąż nawet tutaj jako nowe zagrożenie. Spoko. Pewnie jadowity, to jakiś grzechotnik. Jest jeszcze podpisane, że feranie są nieustraszeni. Ale jak się przyjrzycie w tle, to też widać tam coś niebieskiego. Jednak to jest to niebieskie drzewo z pierwszej lokacji, więc może tam to, co mówiłem o Timonie i Pumbie, też było to drzewo. Chociaż nie wiem. No i też jeżeli się przyjrzymy trochę na lewo, to widać, że tam jest Timon i Pumba. Bardzo niewyraźnie, ale są tam. <laughs> Kolejnym postem są narzędzia moderskie, ale o tym mówiłem, jest o tym blog post, więc zapraszam serdecznie. Link macie tutaj, powinniście mieć gdzieś na górze, może mi się uda to zrobić, chociaż nie wiem. <laughs> Średni ze mnie youtuber. No i teraz chyba najważniejszy post z tych wszystkich. To są narzędzia do budowania. Wiecie, takie do kopiowania, wklejania, to strasznie przyjemne narzędzia. Jak się przyjrzycie, to tutaj jest naprawdę bardzo ułatwione. Nie trzeba ręcznie sobie tutaj wszystko liczyć. Macie tutaj napisane po prostu wysokość 19, a tam szerokość jest 11. Naprawdę spoko. I nawet jak to zaznaczacie, to to się w grze będzie wyświetlać jako na takiej siatce, że to będzie widać, więc na pewno to będzie łatwiejsze do obsługi. Będzie ewidentnie widać, że coś na przykład wystaje, coś nie sięga. Będzie można to obracać o 90 stopni, o 180 i tak dalej, wiecie. To są po prostu bardzo wygodne narzędzia dla ludzi, którzy będą chcieli budować jakieś ogromne budowle, ale niekoniecznie będą chcieli wszystkiego budować od początku, tylko sobie będą kopiować prefabrykaty i je sobie wklejać. A a propos prefabrykatów, to wspomnieli jeszcze o tym w komentarzach, że jeśli byście chcieli robić własne mody, które by generowały różne struktury, to właśnie będziecie mieli możliwość takich prefabrykatów tworzyć wiele, żeby się same generowały w grze. I wszystko oczywiście za pomocą różnych narzędzi, jakie dostaniemy właśnie od Hytale, kiedy ta gra po prostu wyjdzie. Może w grudniu.
No ale to tyle w tym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie. Zapraszam na Discorda. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka, subskrypcję. No i kolejne posty będziemy omawiać już bardziej dokładnie, szczegółowo w kolejnych filmach, osobno, w krótszych. Dziękuję wam serdecznie i do zobaczenia. Na razie.